Dzisiaj zawitałem na dwa całkiem niemałe serwery, jakimi były ARIVI R P oraz PEAK R P. Macie tutaj takie, no myślę, trollowanko w starym stylu trochę, więc dajcie znać, jak wam się spodoba. Zapraszam również na moje transmisje na żywo, na których to często nagrywamy tego typu klipy, więc no myślę, że nie ma nudy, nie? Jak wam się spodoba, to zostawcie lajka oczywiście, jakiś komentarz, no i nie przedłużam. Lecimy. Obowiązkiem, widzowie, podczas wchodzenia na takie serwery, gdzie, no, nie jest się jakoś mile widzianym, jest zmiana niku. Wiadomo, zawsze w jakiś sposób utrudni to identyfikację mojej osoby. Cóż za zaskoczenie, widzowie, mam tutaj postać, już widzę, czyli troszkę czasu tutaj zaoszczędzimy na tym. Dwie godzinki przegrane, ostatnia lokalizacja. Nie zapomnij odebrać swojej dziennej nagrody. Zobaczymy, co tu jest za nagroda. Tłumik lekki.
Halo?
Za halo w mordę, walo.
Ja pierdolę, koniu. A chcesz jakąś klameczkę? Masz pełen zestaw.
No i... O kurde, ty byku, ja tu mam trzy klamki nawet, cztery.
Dobra, pozdrowisz?
To...
Po, pozdrów Jasia.
Pozdrawiam Jasia, ty, ale co tu się dzieje? Szok. To wiesz co, byku, weź sobie tą klameczkę, ja nie potrzebuję, wiesz? Co tu się dzieje, widzowie? Ale będę dzisiaj miły, postaram się troszkę rozdać te klamki dla jakichś dobrych wariatów. No to ja widzę, że tutaj kiedyś chyba niezły R D M-ik wleciał, skoro ja mam taki sprzęcik. Jeszcze zanim zaczniemy cokolwiek robić, to pobawiłem się troszkę w ustawieniach mikrofonu. No i powinno mnie troszkę inaczej być słychać, widzowie. Tak nieco bardziej basowy ton powinien być. No i prosiłbym was, żebyście dali znać, czy nie jest to jakieś nieprzyjemne dla ucha, czy dobrze wam się mnie słucha, czy jest nieco lepiej. No a my tutaj już sobie zaczynamy kogoś szukać powoli. Jestem ciekaw, co tutaj się będzie działo, jacy gracze tutaj grają, bo szczerze to nie pamiętam, kiedy ostatni raz tutaj byłem. Ludzi na serwerze dość sporo, bo sto sześćdziesiąt cztery osoby, czego nie widać po tej restauracji, jaką jest U W Cafe. A tu co się zadziało, byku? Ej, co ty...
Co? Co, co, co?
Co ty, ziomek, wyprawiasz?
Ty, siemano.
Siema, co jest?
Pozdrowisz?
Pozdrowiam, nawet dam ci klameczkę, wiesz, dzisiaj dzień dziecko.
O.
Amunicji ci nie dam, bo niestety potrzebuję, ale mam nadzieję, że się ucieszysz. Obalamy tą helkę, czy co?
No nie wiem, nie da się.
To ja ci zaraz pokażę, że się da, dobra?
Dobra.
A my mu pomożemy tutaj obrócić helkę. Kurde, co jest? Witam widzowie dnia następnego. Odbieramy sobie kolejny prezent. Już wczoraj mi się tutaj nie za bardzo chciało grać, była późna godzina. Co jest? dziewięćdziesiąt jeden tysięcy? To chyba sporo, co? Od razu sobie to gdzieś wpłacę może.
Normalnie mi na I G.
Jezus Maria, co to było? Mam nadzieję, że ta Arivi to nie bojówka, bo tutaj przed chwilą jacyś policjanci lecieli. No i cyk, sto tysięcy na banku, widzowie. Może sobie to nawet dzisiaj rozdamy, nie wiem, co z tym zrobić. Na mapie też się tutaj całkiem sporo rzeczy dzieje, nie ma co ukrywać. Dużo tych ikonek, wszystkiego tutaj. Gracze chyba nie narzekają tutaj na nudę.
Jesteś zatrzymany.
Powiedziałem na pobocze.
Kurwa, na chuj tu stoisz?
Na pobocze, obywatelu.
Ogarnij dupę, gościu.
Na pobocze. Powiedziałem, proszę zjechać na po... Dobrze, zgaś silnik. Kadet idź.
Czarny, szarym sedanie przy nie O G Bean Machine'em.
To jest w ogóle policja?
Dowód osobisty i prawo jazdy.
Nie dowód osobisty, tylko wylegitymować mi się.
Przepraszam.
Oznaka kadet.
Ja pierdolę.
siedemset dwadzieścia Car Hill. Dowód osobisty.
Panowie, nie róbcie scen, nie róbcie scen już dzisiaj, tak? Nie róbcie panowie scen, dajcie mi odjechać kulturalnie i tyle w temacie. Wystaw mandat i tyle w temacie, nie? I się rozchodzimy.
Proszę, ode- proszę wyjść z pojazdu. Z rękoma do góry.
Dobrze. Ale czemu z rękoma do góry? Panowie, ja jestem niewinny. Nie zrobię.
Wystawimy ci mandat, odkujemy cię i dopiero będziesz mógł odejść sobie normalnie.
Dobra, dobra, ale nie będziecie mi tutaj robić żadnych scen?
Nie, nie, kadet, zakuj go.
Bez żadnych scen i w ogóle bez żadnych dziwnych akcji, tak? Ale wy mnie chcecie zaaresztować, to jest mandacik, wystawcie i się rozchodzimy, nie?
Dobra, podejdę. Dobra, odwróć się.
Przepraszam.
Dobra, wystaw, wystawcie mu, wyst wystaw mu mandat, kadet.
Stawiłem ci obywatelu mandat.
No.
Cześć, trzymaj się.
O cholera, widzowie, długo takiego stresu nie czułem, nie? Jak oni by mnie przeszukali <laughs> i by zobaczyli takie coś w ekwipunku, no to cały plan na ten odcinek by, by poszedł w siną dal. Bo albo bym squitował i bym dostał bana za C L-kę, albo by mi wszystko zabrali i wsadzili do więzienia. Panie Henry!
Czy mogę pomóc? I proszę stąd wyjść.
A dlaczego pan mnie stąd y, chce wygonić?
Bo tutaj nie można wchodzić. Raz, dwa, proszę wyjść. siedemdziesiąt cztery numer buta i yy, blacklista leci.
Ale dlaczego tak niemiło? Ja sobie tutaj, widzowie, siadam, żadna blacklista mnie nie obowiązuje. Oj, panowie, panowie. Dobra, kierownik, piąteczka i się rozchodzimy.
No i klasa. Kajdanek nie, masz kajdanki?
Po co ci?
A nic, dobra, to dawaj piąteczkę.
Piąteczka, widzowie, piąteczka, mordo. Zakuwam lewa, prawa.
Dobra, y, raz, dwa, wypierdala stąd, bo ci na serio kurwa przyjebie z tasera i kurwa się skończy pierdolenie.
Ale ty, jak ty, jak ty się, kierownik, odnosisz do ludzi? Jak ty się, kierownik, odnosisz do ludzi? Dzień siedemnasty. Odbieramy sobie tutaj prezent, zobaczymy co tym razem. O, dziewięć zdrapek. Sobie zdrapiemy od razu. O, i elegancko, już wygrana. Ale troszkę mi ten serwer śmierdzi bojówką, nie? Piąteczka, mordeczko.
Cześć, cześć.
Piąteczka.
Cześć.
No piątka, wariacie, co nie zbijesz? Gdzie on wyparował? Taki jesteś, tak?
Spierdalaj.
O ty kundlu, nie?
Jesteś tego pewny, kurwa?
Ja do ciebie ładnie, kulturalnie, a ty co? Z takimi to ja lecę krótko, mordo. Ja do ciebie kulturalnie, a ty co? Pal wrotę i następnym razem się nie prój. Co za cwaniak, widzowie, to chyba admin był, bo od razu bana dostałem. Ale taki cwaniaczek, co? Ale nie martwcie się, widzowie, już wbijamy sobie tutaj na PEAK R P. Film nie będzie trwał pięć minut, na spokojnie. Tutaj sobie jakieś klipy dogramy. Dostałem unbana na tym serwerze. Jakiś widz mi ogarnął. Swoją drogą, co ja mam tutaj <laughs> za dziwny ubiór. No, ostatnio tutaj bana dostałem, bo ramowałem sobie tirowców. Kto nie widział, to zapraszam. <laughs> Ho, i nożyk jest w ekwipunku.
Daj fita w spokoju zrobić, człowieku.
A czemu się prujesz?
Do kogo, gdzie, kiedy.
Przed chwilą, dziesięć minut temu do mnie się prułeś. Taki cwany byłeś, a teraz daj fita zrobić. No to co? Co z tobą robimy?
No dawaj, no dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj.
Co dawaj? O!
Halo, halo.
Co ty robisz, gościu? O, tutaj to ktoś ładną misję miał chyba. Ogólnie jakiś poryty ten serwer, wszędzie jakieś samochody porzucone. Tutaj gościu jedzie po trawie, zaraz go nauczymy, że tak się nie robi.
Ty się dobrze czujesz, kolego? Halo, halo, słyszymy się czy nie? Nie przejeżdżaj mnie, gościu, nawet. Nawet nie myśl. Aha, i gościu squitował, nie? To ciekawie, nie? No nic, to bierzemy mu tego busa. Ja mu nic nawet nie chciałem zrobić, nie? O cholera, było blisko. Motocykl to powinien tutaj jechać, a nie. Wymienimy sobie pojazd na samochód, bo ten motocykl to w ogóle nie chce jechać. Bum, widzowie, zasadzka na policję. A tak naprawdę to ja nawet nie mogę tutaj graczy za bardzo znaleźć. Jeżdżę cały czas w kółko, jedynie jakiś pościg jest od czasu do czasu. Obczajamy molo, widzowie. Stoją tutaj jacyś rybacy. Witam.
Ja pierdolę, no nie.
Jakiś problemik? To go zaraz możemy rozwiązać.
O kurwa!
Pozdrowisz Kasa Morty?
Pozdrawiam Kasę Mordę. Zdaliście maturę?
Nie.
A ty zdałaś? Ile masz?
Ja nie pisałam.
W której jesteś klasie teraz?
Trzecia.
To za rok, jo?
No, no w sumie to nie, bo zawodówka.
O ja pier...
<laughs> I odpierdol się
To też zawodówka.
O kurde ty! Skrzynia do grilla wybuchła. O cholera!
Kurwa, łysy, weź to się nie wyjeb.
Ej. Ej, to było niechcąco jak co, co tam się dzieje? Kurde!
Ja pierdolę.
<laughs> Witam koniu na molo. Palimy molo, chłopie, całe. No nie, <laughs> naprawdę.
Co ty kurwa?
Co ty gadasz?
No co, co ty gadasz? pięć minut temu taki cwany byłeś, a teraz nagle nie wiesz, o co chodzi, tak? I zmieniaj kolor pojazdu lepiej.
Bo co mi zrobisz?
Bo będziemy się zaraz widzieć górę, jak chcesz.
Wszystko to mówię na...
O Jezu.
Co?
Do wody wpadł tamten.
Wypierdalaj, dziadek.
Sorry.
No kurwy.
Co ty się prujesz, ty?
Kurwa, odpierdalasz, jebany.
Zaraz inaczej pogadamy, chłopie. A wam się jeszcze nie znudziło?
Nie.
Ha, ha, ha. Te, co tu się dzieje?
Kurwa, mieliś mnie wysłać gdzieś, chłopie, bo ja do pójdę na bana.
Nie pójdziesz, nie bój się, jak co to ja pójdę. Ale one i tak nie są na tyle inteligentne, żeby nas zgłosić. Dobra, idziemy obczaić, co u nich. Ty, co się pani stało tutaj?
Dobra, ale tylko ja widzę jedną panią. O kurwa, ma.
Ej, co się, <laughs> co się stało? Co się stało w ogóle?
Koniu.
Co jest?
Znowu cię spotykam. Ostatnio na Next Life cię widziałem.
Dawaj, otwieraj helkę i lecimy na szpital.
Ty jesteś pojebany, chłopie. Pań, odejdź mnie stąd od tego tip-toptera. Na bank, na bank zginiemy, bo już, kurwa jest sześćdziesiąt procent, nie?
Nie no, mordo, ja tyle nalatałem się tutaj, że się nie bój, nie?
no, No i zaraz będzie, no skosi, kurwa, no skosi, debil.
My- my lecimy
Koniu, kurwa, tak to nie.
Nie, sorry, musiałem, wiesz, raz.
O nie, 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 nie.
E, kurwa!
Ląduj. Kurwa. Przeżyliśmy, dobra.
Wszystko kontrolowane, nie bójcie się. O, ale będzie chłopie skoszenie teraz. Pa, uciekają. <laughs> Nie uciekamy, nie uciekamy.
My tu pani wszyscy jesteście.
To czemu grube spierdalają?
Eee...
O, czekajcie panowie, bo jest problem lekki. Chłop się skonfidencić poszedł normalnie.
I co, i co ci powiedzieli?
No i powiedziałem, że przypadkiem, nie?
Kurwa, widzę, że ty do perfekcji masz tą helkę.
A jak?
Kurwa, ja to z dwanaście razy bym się już rozjebał tu.
Ja użyczam helikopter i ty mordo łysy czyń honory.
O, łysy czyń honory.
Tylko zrób to na porządnie, jak już. Przejmij stery.
Jak to się gówno odpala jebane?
No Y.
No, Y, kurwa.
Dla ciebie wszystko, koniu. Dla ciebie wszystko, koniu.
Ty no, a co on robi?
Ja pierdolę, jaki zjeb.
Gdzie?
Ej, co?
Jak, jak tu się jedzie? Jak tu się jedzie?
No nie! Co łysy narobił, nie?
Nie, po prostu mam wyjebane na gangstera sprzed monitora. Kole ci kanapki zabierali, że teraz taki jesteś.
Ale to ty kurwa ścisnąłeś pizdę, jak ci kurwa odpowiedziałem.
Ona się fit próbuje poczuć, bo ten, warzywa w maku zamawia.
O, siema Goku, kurwa.
No jak twoja matula.
Ale mi powiedziałaś ty.
Musi być gruba, co, że masz taką...
Targaj dreada, targaj dreada.
Ej, mam pytanie, czemu kurwa jak coś mówisz, to ci policzki o zęby trzonowe napierdalają? Bo dostałem info z pierwszej ręki, że w chuj osób na dokach jest. Czekaj, no na O, to do...
Ja mam czwórkę, ja mam czwórkę.
Weź się wpierdol, weź się tam wpierdol i tak, ja naiwny. Czy ja idę oglądać z boku, dawajcie, dawajcie.
Siemanko.
Fajnie. Ujebany!
sto sześćdziesiąt osiem I D, sto sześćdziesiąt osiem, banuj go.
Spoko kurwa, klipa ci pokazać pajacu pierdolony.
Oddaj wszystkie rzeczy albo też dostajesz bana.
<laughs> Banuj mnie kurwa.
Jeżeli taki content ci odpowiada, to miło by było, gdybyś jednak zostawił tą subskrypcję. Ponadto zapraszam cię również na mój serwer Discord, na którym to w prosty sposób można się ze mną skomunikować. Zapraszam też na mojego Instagrama, na którym to często wstawiam dość ciekawe relacje. Możecie zobaczyć, co u mnie słychać, więc link zostawiam wam również w opisie.